Witam, tutaj Anon, level 15. Niecałe 180 cm. Stulejarz większy niż egoizm pierdolonego egoisty, więc zaczynajmy. Ja jako dzieciak, który nie wychodzi z domu, nie umiałem pływać, ani nie umiałem nawiązywać kontaktów z płcią przeciwną, więc spierdolina level 1000. Oczywiście matka znowu mnie wywala, bo już nie chce patrzeć na mój ryj, ale jej się nie dziwię. Rozbieram się i jestem gotowy na otwarty basen. Jakby coś jest lato i w chuj gorąco. Ogólnie mam jakichś znajomych, nawet jeden był ze mną wtedy na basenie, ale mniejsza. Opowiem wam, co się działo dalej. Szliśmy już koło basenu, gdy zobaczyliśmy lożkę 8 na 10. Patrzyła się na nas swym wzrokiem, a my wpatrywaliśmy się w jej ciało. A tu nagle zza niej wychodzi dres i pyta, czy mamy jakiś problem. Odpowiadamy, że nie mamy żadnego problemu i chcieliśmy z nią tylko pogadać, a on nagle odpowiedział, że jest z nią. Zaczęliśmy spierdalać ile sił w nogach. Już nigdy jej nie zobaczyliśmy.